Witajcie. Dzisiaj właśnie dotarła do nas dostawa nowych kociołków Coobra CB3. Dostawa długo wyczekiwana, ponieważ od momentu, kiedy zamawiamy produkcję, do otrzymania gotowego produktu mija 5 do 7 miesięcy, więc tyle czekaliśmy na nowe kociołki i właśnie dzisiaj dotarły do nas. No słuchajcie, otworzyliśmy pierwszy kociołek, żeby sprawdzić, czy jakieś modyfikacje zostały poczynione, czy nie. No i miła niespodzianka tutaj. Słuchajcie, modyfikacja dotyczy kosza zaciernego. Sami wielokrotnie zwracaliśmy na to uwagę, że w dotychczasowej wersji Cobry CB3 kosz zacierny, do którego sypiemy słód, do niego zawsze wkręcaliśmy taką rurkę do dna i górne sito, które ma utrzymywać słód w koszu, prawda, równomiernie rozprowadzać brzeczką po powierzchni. I teraz tak, w górnym sicie jest tutaj otwór taki. O, chodzi o ten otwór w górnym sicie. Ten otwór jest po to, że jeżeli warstwa tego słodu podczas zacierania jest jeszcze dość mocno zbita, to nadmiar brzeczki, który się zbiera nad słodem w koszu, jest tym otworem doprowadzany z powrotem na dół pod kosz zacierny, tak żeby pompa mogła go z powrotem przepompować na wierzch brzeczki. Ta cyrkulacja jest niezbędna do prawidłowego zacierania i tak musi być po prostu. I teraz tak, w dotychczasowej wersji Cobry to sito doskonale sprawdzało się do pełnych zasypów. Natomiast jeżeli ktoś chciał uwarzyć połowę warki, jakąś taką mniejszą ilość piwa i opuszczał górne sito na dół, bo na przykład tyle tylko miał słodu, no to powstawał pewien problem, a mianowicie brzeczka, która się zbierała ponad tym sitem, no niestety nie była w stanie przedostać się z powrotem na spód kotła zaciernego, ponieważ ta rurka zbyt wysoko wystawała, no, powyżej poziomu brzeczki, prawda? No, zobaczcie, no, sypiecie tyle, tyle słodu, na przykład, nie wiem, 2 kilo, prawda? Chcecie uwarzyć małe, małe piwko, opuszczacie, no i tworzy się problem. Może zajść taka sytuacja, że po prostu pompa będzie pracowała na sucho, ponieważ cała brzeczka zostanie przepompowana i nie będzie miała jak szybko wrócić poniżej kosza. Dlatego tak właśnie wyglądało rozwiązanie w dotychczasowej Cobrze. Ja wiem, że ludzie tutaj obcinali tą rurkę na odpowiedni poziom. No, dawaliście sobie radę. Natomiast w nowym modelu, który trafił właśnie dzisiaj do sprzedaży, producent poszedł po rozum do głowy i założył rurkę w pełni teleskopową, prawda? Tak to wygląda. Rurka jest teleskopowa. Tutaj jakiś został dospawany taki talerzyk malutki. I teraz górne sito po prostu opiera się na tym talerzyku luźno. I teraz tak. Rurkę wkręcamy do kosza, tak jak było poprzednio. Zakładamy talerzyk i nie mamy problemów. Chcemy warzyć większą warkę, większą ilość piwa. Mamy. Proszę bardzo, wszystko działa. Mniejsza ilość piwa, też wszystko działa. Rurka, wszystko, nadmiar brzeczki spokojnie zostanie odprowadzony na dno. Zatem nowa Coobra, nowe rozwiązania, jakieś ulepszenia wprowadzają krok po kroku, aby to wszystko fajnie działało i dawało nam przyjemność z domowego warzenia piwa. Słuchajcie, kocioł jest w sprzedaży, zatem zapraszam do zamawiania. Kocioł Coobra w najlepszych sklepach w Polsce. Na razie.